Aha. Oj, Kate, Kate, Kate. Oj, oj, oj. Ty chyba nie lupujesz się najlepiej na dzielni. Skromne 2 godziny na dobę, może mniej. I jak ty wytrzymujesz z tym? Już mamy tu w tym meczu Larę, która nie daje nam normalnie grać. No to Larę chyba czeka tunel. Plus boli mnie dalej fakt, że nie mogę znaleźć pracy z dwóch ogłoszeń mnie olali na zwykłe sprzątanie, umowa zlecenie. Wiesz co, no myk jest taki, że niestety, ale mamy zjebane czasy pod względem roboty. Jeszcze parę lat temu był, że tak tu ujmę, rynek pracownika. Aktualnie jest rynek pracodawcy. No i mają w dupie, nie? Okej. Brawo! Kofeina i przewlekły stres. A, no to u mnie tylko stres. Chociaż nie, u mnie też teina, bo dużo herbaty piję. Dobra, spróbujmy tego Ultimate Weapona znowu. Kurde, już dwa geny skręcone, jakim wałem? Ktoś poszedł one hook? Ktoś poszedł one hook. Okej. Pójdę pod hak. O, jest ta, co nie umie grać normalnie. Aha, dobra, zbejtowane.
Dobra. Popełniam błąd, marnuję miejsce na dysku. Instalujesz dbd? Co ty gadasz? How is it possible? Kto cię namówił? Dobra. No to cyk, lecimy. O Jezu. A mnie porobiła. O. Nice. O. Seriously? Nice. Syndrom sztokholmski? O nie, najgorzej. Nie. Proszę mnie tu zostawić natychmiast. Dobra, pyk. Szafka. Tu ktoś. Ktoś ranny. <laughs> Czy to Freddy Fazbear? Nie, to Freddy Krueger. Tak jest. Paleta dycha na dycha. Kurde, proste, że tak. Ktoś tu pójdzie Van Hook zera. O, siema. Tu poszła. Okej. Dobra, kopnę gena. Fire up value. No i cyk, tu jesteś. Ej, serio? Nie wyłapało? Dobra, spróbujmy tym razem tędy. Okej.
Mam cię. Kurwa, mamy Springtrap. Dokładnie. Dokładnie tak. Dobra, pyk. Ciebie już nie ma. Trzeba było nie sabotować haka. Tam. Okej. Kurde, pamiętacie jak Ultimate Weapon było metą? To były czasy. Noise. Trochę for the team tego gena żeś skręciła, koleżanko. Dobra. No ktoś tu ewidentnie był. Nie wiem, gdzie jest teraz. No jest już daleko. No to cyk. Jak wy nie wiecie, że trzeba się wybudzić, żeby się wyhealować na Freddy'ego, to ja życzę szczęścia i powodzenia. Oj, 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 ty się potykasz o własne nogi. Ciężkie życie, oj ciężkie. No niestety życie najlżejsze nie jest. Co? Jaja sobie ze mnie robicie. Jaja sobie ze mnie robicie. O kurde, ona pobiegła tędy? Niesamowite. Brawo. A, tu jesteś, okej. No to chyba cię mam. Jak są random perki, to ruletka killera. Dobrze. Dobrze.
Pyk. P, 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 szafka. Ultimate weapon. Siema. Chyba tu slow, ale... A, chyba tu slow. Noise. Okej. Dzięki za pokazanie mi, gdzie jesteś. Te łapki dają slow? Tak. Tak. Niewielki, bo niewielki, ale dają. Wysyłam na pogadanki. No zobaczę w wolnej chwili, dzięki. Czy ten gen kopnięty? Nie kopnięty. A tam jest gen i tam dwa geny. Dobra. Co poddała się, lol? To nieźle. O kurde. Dobry agent. Okej. No to gra o włas. Siema. Co to była za latarka? Przepraszam ja ciebie bardzo.